Jezusa ukrytego mam w sakramencie czcić, wszystko oddać dla Niego, Jego miłością żyć. On się nam daje cały, z nami zamieszka tu. To Jezu, o krwi wodą, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego.
Jak to zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Krwi wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Krwi wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Dzienniczka Świętej Siostry Faustyny. W pewnej chwili, kiedy przechodziłam korytarzem do kuchni, usłyszałam te słowa. Odmawiaj nieustannie tę koronkę, której Cię nauczyłem. Ktokolwiek będzie ją odmawiał, dostąpi wielkiego miłosierdzia w godzinę śmierci. Kapłani będą podawać grzesznikom jako ostatnią deskę ratunku. Chociażby był grzesznik najzatwardzialszy, jeżeli raz tylko zmówi tę koronkę, dostąpi łaski z nieskończonego miłosierdzia mojego. Pragnę, aby poznał świat całe miłosierdzie moje. Niepojętych łask pragnę udzielać duszom, które ufają mojemu miłosierdziu. Panie Jezu, my pragniemy należeć do dusz, które ufają Twojemu nieskończonemu miłosierdziu. W tej godzinie miłosierdzia, w tej modlitwie koronki zawierzamy Ci ludzkość, zawierzamy Ci Kościół z papieżem Franciszkiem, synod, naszą Ojczyznę, a także naszych zmarłych, szczególnie dusze powierzone w modlitwie wypominków. Świętej pamięci Wojciech Rusnak, Helena Rusnak, córka Bronisława, Wojciech Zapotoczny, żona Maria, Helena Komperda, syn Jan, Tadeusz Jan Sieczka, żona Wiktoria, syn Jan, Jan Maria Rapacz, Stanisław Bronisława Kuś, Stanisław Pławecka, Jan Rapacz, Adam Rożek, Elżbieta Bronisław Pałys, Szymon i Anna Kuś. Za zmarłych z rodziny Lentów, Mariannę, Józefa, Henryka, Mariannę, Ludwika, Jana, Marię, Ignacego, Antoniego, Władysława, Jadwigę, Edwarda, Helenę, Marię, Annę, Franciszka, Tadeusza, Zenona, Stefana, Zofię, Antoniego, Julię, Marię, z rodziny Iwanków, Marię, Karola, Rozalię, Stanisława, Krystynę, Szczepana, Elżbietę, Kacpra, z rodziny Matyjaszczyków, Krystynę, Hieronima, Tadeusza, Wiktora, Ignacego, Teofila, Henryka, Zofię, za zmarłych krewnych, sąsiadów, zmarłych kapłanów, księdza Konrada, Mariana Chomicz, Adama Marenia, Jana Haratyńskiego, Romana Morawskiego, Jacka Żurowskiego, Józefa Szczypę, Szczepana, Czesława Franciszka, zmarłych poległych w obronie Ojczyzny, Andrzeja Kopińskiego, żonę Katarzynę, siostry Marię z mężem, braci Stanisława, Wojciecha, Józefa, Jana z żoną, Stanisława Filarskiego, żonę Marię, córki Stanisławy, Wandy, synów Stanisława z żoną, Romana, Ryszarda, Józefa z żoną, Antoniego Pleszki i żony Marii. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Ciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny pod Ponckim Piłatem. Zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, ciała zmartwychwstania, żywot wieczny. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki. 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 Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, Zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Maryjo, Tobie zawierzamy tych, którzy szczególnie potrzebują Bożego miłosierdzia tu na ziemi i tam w wieczności w tajemnicy czyśćca. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża, naszymi prośbami. Racz, ale od wszelakich złych przygód. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasz, orędowniczko nasz, Pocieszycielko, Synem swoim nas poj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddaj. Matko Miłosierdzia, Matko Kościoła, Święta Siostro Faustyno, Święty Józefie, Święty Janie Pawle, Święty Andrzeju Apostole, błogosławiony Honoracie, wszyscy święci, święte Boże, wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Akt zawierzenia świata Bożemu miłosierdziu. Boże Ojcze miłosierny, który objawiłeś swoją miłość Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu, Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło. Pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, aby w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki zmartwychwstania Twojego Syna, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Amen. Jezu, ufam Tobie. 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 W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.